Moi drodzy, to nie jest żart, ale właśnie pojawił się najnowszy trailer nowej gry studia FromSoftware, o której nic po prostu wcześniej nie widzieliśmy, także zapraszam was na wspólne obejrzenie trailera The Duskbloods, bo tak nazywa się właśnie nowe IP studia FromSoftware. Ja od razu od siebie mówię, że na pewno jeżeli będą jakieś informacje się pojawiały, to będę na kanale pokazywał, więc zapraszam do subskrybowania, żeby być na bieżąco i już nie przedłużam, tylko zobaczmy, jak to po prostu wygląda. Podobno bardzo Bloodborne'owo, zostało to pokazane też podczas pokazu Nintendo. Nie no, jest Full HD, to jest najwyższa rozdzielczość na tym filmiku. Nie no, mega ciekaw jestem, co tutaj Miyazaki upichcił nam. Kurde, ale w życiu bym się nie spodziewał, no jak opóźniony żart na Prima Aprilis po prostu to jest.
I give you my blood.
Daj ci moją krew
I give you my life.
i moje życie.
Turn, O wheel, and transport him to a night of moonlight,
Jak runa jakaś taka krwi, nie?
to humanity's very dusk.
Jakby wskrzeszenie kogoś zmarłego, widać siną skórę. Ktoś oddaje za kogoś życie. To pewnie nasza postać jest naznaczona. Ma kogoś przetransportować. Jest FromSoftware. Ty, no to jest Bloodborne normalnie! Steampunkowy Bloodborne! W epoce wiktoriańskiej. Co jest? Pokażcie walkę. Okej, to jest inne. Inny vibe. Jak Wukong. O kurde. Ale steampunk. Co jest? Czy to będzie otwarty świat znowu? Jakieś bardzo kosmiczne. Okej. Co tu się dzieje w ogóle? Jezus Maria! Jakiś wampiryzm? Jakiś boss będzie nie widział. O kurde. Głębiny. <laughs> Z testów 1. Oho, jest koop przed bossem, który w tle jest. Od razu na niego spojrzałem.
Close your eyes and contemplate now the moon, as befits the soon to depart.
I pray that you are able, carrier of blood.
Jakiś karabinek. Nie no, przecież to jest niesamowite.
Kurde, transformacja jakiejś bestie też! No w ręce miał gracza chyba! <laughs> To jak z Lies of P wygląda. To jak z pierwszych trailerów Bloodborne'a.
The moon tears will flow for one,
Malenia? W piżamie?
and one alone.
The Duskbloods. O mój Boże. Ej, co? Jeszcze coś jest. To jakiś szczur śpiący? Ale to jest dziwne. Wybaczcie, przeżyłem właśnie załamanie. 2026 dostępne tylko na Nintendo Switch 2. <laughs> Nie wierzę. Nie no. Sony miało w dupie po prostu, za przeproszeniem tego Bloodborne'a. No to co, no to FromSoftware, okej, pokazuje, my chcieliśmy to zrobić, najwidoczniej. No to zrobimy dla konkurencji, <laughs> dla Nintendo jako system sellera, nie? Nowej konsolki. Co jest grane? To już w przyszłym roku. No to może być nawet na start faktycznie Switcha, nie? Ja pierdzielę. Nie, kiedy ten Switch ma wyjść w ogóle? A nie, dobra, Switch jeszcze w tym roku. No ale kurde, no to będzie gruby tytuł, nie? Ciekawe, czy to naprawdę będzie tylko na Switcha, czy to będzie czasowo tylko na Switcha. Że to, wiecie, będzie czasowy ekskluzyw. Ale kurde, no, muszę się zastanowić, czy <laughs> tego Switcha nie kupować, no. Boję się teraz, że będę musiał, nie? Bo totalnie tego nie planowałem, tam nie było niczego, co by mnie interesowało. Aż do tej pory! Dziękuję ci bardzo, FromSoftware, za to. <laughs> No. To ciekawe, czy potem ruchy Sony będą takie, że coś tam z tym Bloodborne'em będą chcieli zrobić, czy się już w ogóle obrażą, nie? Na tę markę i na From Software.
I give you
Ej, ale ogólnie miałem na początku właśnie wrażenie, że mamy niższą rozdziałkę jakąś, ale to tak wygląda, że to wygląda no, jak gra właśnie, jak Bloodborne, nie?
my
Nawet może trochę gorzej niekiedy, mam wrażenie.
Oh, we.
Oczywiście artystycznie spoko, nie? Ale widać, że to jest na Switcha coś. Kurde, ale ten widok, no to tak jakby ktoś mi to pokazał, to ja bym powiedział, no okej, to jest koncept art z Bloodborne'a, nie? Że Yharnam. No to totalnie wszystko się zgadza. A ten filmik jest jakoś źle zrobiony. Widzicie, jak tutaj rozdziałka przeskakuje nagle? Ten bitrate? No może to też trochę zaburza odbiór, nie? Ale tu pociągi. Dziwna trochę decyzja jest taka, że nie puścili wszystkich dźwięków z gry, że coś tu jedzie i my tego nie słyszymy. Trochę to Dziwne jest. Tu w ogóle widać, że jakieś wejście też będzie z góry. Kurde, no ale jest to cały czas tak From Software'owe, nie? I wydaje mi się, że to no musi być po prostu soulsowa rozgrywka. No nie wierzę, żeby to było coś innego, nie? Na stówę. Tu w ogóle zobaczcie, jaka otwarta przestrzeń, tu jakieś zejście, tu wodospady mamy. Oczywiście wielopoziomowe miasto, no ogromne, no mega przypominające architekturą Yharnam, nie? No też taka wiktoriańska zabudowa. Kurde, no niezły, niezły miks, że tutaj tego sprzętu ma być jeszcze więcej, jak widać. Na jakieś pociągi, kurde. Bardziej może rozwinięta broń palna. Tu nie wiem, o co chodzi, to jest w ogóle jakieś pomieszanie, nie? Koncepcji. Tutaj tak samo. <laughs> Ja nie wiem, co ja oglądam właściwie, nie? No i tutaj to już w ogóle się robi naprawdę ciekawie. No wygląda jak jakaś opcja faktycznie na swobodne przemierzanie, co sugeruje, że to może będzie jakiś otwarty świat, czy bardziej półotwarty chociażby, nie? To tutaj ja naprawdę nie mam pojęcia, o co chodzi. To pewnie jakaś cutscenka po prostu będzie, ale... Jezu, te niektóre rzeczy są tak Bloodborne'owe. To w ogóle wygląda trochę jak taki miks naprawdę Bloodborne'a z Lies of P w dużym stopniu, nie? Serio. Nieprawdopodobne. Co oni tu odwalili? Jak zaskoczyli? To też ciekawe, nie? Czy nie będzie upadku od obrażeń? Czy będzie jakieś, nie wiem, szybowanie? Jakiś wampir jest, czy coś? Jakiś karabinek też ma na plecach. Nie no. <laughs> To jest porąbane, ja nie wierzę, co ja oglądam, naprawdę. Ale smuci strasznie, że na Switchu to będzie po prostu. Bo to znowu będzie ta klątwa, że będziemy mieli, wiecie, klątwę Bloodborne'ową, nie? W tym przypadku, w przypadku Duskbloods być może również, że to będzie znowu pewnie z 30 FPS-ów. Oby, chociaż stałe. Nie wiem, jak ten Switch 2 będzie wyglądał, nie? Ale no nie wierzę, żeby to chodziło w 60 klatkach, nie? Także to nawet tak na tym trailerze wygląda. <laughs> Także no, kurde, błagam. Niech to będzie dobre, ale niech to też wyjdzie na coś innego.
Close your eyes and contemplate now the moon,
Naprawdę. Zamknij oczy i kontempluj o księżycu.
as befits the soon to depart.
I pray
Nie, tu nie wiem, tu znowu jakiś boss trzyma naszą postać. To tak samo jak ten olbrzym, który był
that you are able, carrier of blood.
na początku w miarę. Czy on nie był na początku? Nie, będzie dopiero tu. To nas trzyma chyba. No, trzyma. Tu ręka, tu głowa, tu nogi, nie? I to w ogóle wygląda jak scena z rewiru katedralnego w Bloodborne, nie? Tutaj ten widok, to światło, tu jakaś katedra.
A to jest jak z Lies of P. To jest totalnie Lies of P. Albo ta fabryka Venigniego, albo sceny z tej górnej części wystawy. Jezu, ciekawie się dzieje, nie? Ale no, rozdzielczość tego filmiku no nie jest najlepsza. To IGN wrzucał, nie wiem, jak do tego doszło, że aż tak źle to wygląda u nich, więc to może trochę też zaburzać odbiór. Dziwnie ta animacja trochę wyglądała, jak rzucało tych wrogów, ale kurde.
New tears will flow for one,
Ten to będzie, coś czuję, koks. Chłop w piżamie. <laughs> Z zasłoniętymi oczami.
and one alone.
The Duskbloods. Ja pierdzielę. No chyba będę musiał kupić tego Switcha. <laughs> Niestety. Dajcie znać, czy wy też planujecie. Zobaczę jeszcze, czy są jakiekolwiek informacje, może już teraz w internecie na ten temat. Czy coś więcej wiemy o tym tytule. Okej, i wiemy dwie bardzo istotne rzeczy. Pierwsza jest taka, którą widzicie tutaj, co jest mega dziwne, bo na Nintendo oficjalnym profilu UK zostało zapowiedziane Duskbloods, jest trailer i uwaga, a brand new multiplayer title twórców Dark Souls i Elden Ring, FromSoftware. Ekskluzywnie wejdzie na Nintendo Switch 2 w 2026 roku. No już za rok, ale New Multiplayer Title to nie wyglądało jak typowy multi, to wyglądało jak gra z elementami koopowymi, no chyba że tak to po prostu zostało określone. Jeżeli to będzie tylko multi, to już w ogóle będzie dziwne, nie? Naprawdę. I czekam na więcej newsów. A propos których, za 2 dni już więcej będzie wiadome. Ma być jakiś wywiad z Miyazakim, ma o tym opowiedzieć 4 kwietnia tego roku, także już pojutrze możecie spodziewać się jakiegoś update'u na moim kanale w sprawie Duskbloods. A na razie dajcie znać, co sądzicie o tym tytule, czy w ogóle się spodziewaliście, że takie coś nastąpi, jak wam się to podoba, czy czekacie, czy w ogóle planujecie w takim razie kupować to na, nie wiem, Switcha, czy to jakoś wpłynęło na waszą decyzję, że konsolę sobie kupicie, czy raczej się wstrzymujecie. No kurde, no nie możemy mówić, że to jest Bloodborne 2, nie? Ale kurde, to wygląda tak, jakby naprawdę Miyazaki chciał coś takiego stworzyć, mega podobnego do jednego ze swoich ulubionych dzieł, no ale nie wiem, no chyba jednak nie mógł przez to Sony tego zrobić, nie? Wydaje mi się, że ta gra pokazuje, że on chciałby coś zrobić w takim settingu, nie? Tylko że <laughs> najwidoczniej Sony jednak się nie chciało jakoś dogadywać. Nie wiem, kurde, to jest mega dziwna sytuacja. A to, że taką grę teraz dostajemy, to jest w ogóle na Nintendo to jest totalnie jeszcze dziwniejsze. Śledzę te gry, odkąd tylko Demon's Souls się pojawiło i naprawdę nie przypominam sobie nigdy, żeby coś równie dziwnego kiedykolwiek nastąpiło. Także ja jestem w totalnym szoku. Dajcie znać, jak wy i jakie są wasze wrażenia. <laughs> To jest obłęd. Ciężko jest to nawet jakoś jeszcze bardziej skomentować. Wydaje mi się, że to będzie jakiś Soulslike, nie? Że tutaj nie odejdą totalnie od tej formuły. I że to multiplayer, że może być trochę nie do końca precyzyjnym określeniem, ale zobaczymy pojutrze. Możemy na razie gdybać. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, za obejrzenie tego filmu razem ze mną, za bycie ze mną z moją reakcją i kilkoma newsami. No i do zobaczenia w kolejnych produkcjach na kanale. Zapraszam na Kazanę, no i oczywiście na update'y z The Duskbloods, z nowej gry studia FromSoftware. Oczywiście nowego IP obok no, kolejnego nowego IP po Elden Ringu. No i ciekawe, czy w takim razie oni pracują nad czymś jeszcze, bo pamiętajmy, że była mowa, że FromSoftware pracować chce teraz nad wieloma różnymi projektami. Jeden z nich jest Nightreign. Wydawało mi się, że okej, jeden to będzie Nightreign, drugi to będzie jakaś kolejna gra, nowy IP. No tak się okazuje, że tak, miałem rację, że tak jest, ale to jest ekskluzyw na Nintendo. Pytanie, czy pracują nad czymś jeszcze? Może Armored Core? Może nad, kurde, czwartym IP jakimś totalnie nowym? Albo nad jakimś remake'iem, remasterem, albo komuś coś zlecają? Pff, nie wiem. Chcieli się za wiele projektów zabrać, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oby tylko nie było spadku na jakości, nie? Wielkie dzięki, słuchajcie, za oglądanie. Na pewno po tym, co zobaczyliśmy, nie można powiedzieć, że ten Duskbloods to będzie jakiś odgrzewany totalnie kotlet, bo tutaj widać, że jest naprawdę, no, chociażby ten system poruszania. Dużo jest dziwactw w tym wszystkim, nie? I dużo jest niepewności, niejasności i mega czekam na ten wywiad z Miyazakim, jak on to wszystko opowie. Miejmy nadzieję, że też jakieś nowe materiały wyjdą, może jakiś krótki gameplay na przykład, niepocięty 2-3 minutowy, chociaż to już by nam naprawdę bardzo dużo powiedziało. Tymczasem nie przedłużam, bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, mówi do was Demonidias, na razie, papa. I to by było na tyle. Pamiętaj proszę, że moje materiały mogą powstawać dzięki wsparciu patronów. Jeśli podoba ci się to, co robię i chcesz tego więcej, a przy okazji chciałbyś zgarnąć nagrody, takie jak na przykład przedpremierowy dostęp do filmów, to rzuć proszę okiem na progi wsparcia zaczynające się już od 5 zł na moim profilu Patronite, do którego link znajdziesz w opisie właśnie tego filmu. Serdeczne dzięki za obejrzenie do końca i widzimy się następnym razem.